Przez lata zapomniani, dziś powracają na należne im miejsce w historii. Żołnierze niezłomni, czyli ci, dla których walka o wolną Polskę nie skończyła się po II wojnie światowej. W Grodkowie po raz kolejny uczczono ich pamięć w biegu Tropem Wilczym.
Po raz już 10. obchodzimy to święto, które zostało uchwalone w 2011 roku. No, przede wszystkim musimy jak gdyby cały czas mówić o historii żołnierzy wyklętych, o których nie mówiło się przez 70 lat.
Dzięki takim inicjatywom możemy poznawać życiorysy polskich bohaterów, którzy oddali życie za niepodległość naszego kraju.
Są to ludzie, którzy po prostu zdobywali dla nas wolność. Pokazali, że co to jest Holokaust. Pilecki sam się oddał do Auschwitz. Człowiek, który jest, no po prostu trzeba go czcić. Jest legendą Polski i Polaków. Dlatego biegnie do niego.
Wartości, które akurat były kiedyś tam historyczne, które akurat były niedoceniane, a teraz są doceniane.
Bieg Tropem Wilczym to znakomita lekcja historii, która w Grodkowie zgromadziła zarówno młodszych, jak i starszych uczestników.
Tak, wiemy, Hania, pamiętasz, że dzisiaj biegniemy i to jest bieg żołnierzy tak, takie trudne słowo. Pamiętasz? Mówiła, opowiadałam ci wczoraj, wyklętych, tak? Że ci żołnierze walczyli w takim jakby podziemiu, tak? Tak? Żeby bronić naszych granic i naszego państwa, tak? Tak. <laughs>
Choć od śmierci ostatniego żołnierza wyklętego minęło już prawie 60 lat, ich historia wciąż jest żywa, także dzięki rodzinom, które kultywują pamięć o swoich ojcach i dziadkach.
Naszym obowiązkiem, jak co roku, jest tutaj nie tylko brać udział w biegu Wilczym Tropem, ale co roku przyjeżdżamy na wszelkie uroczystości poświęcone żołnierzom NSZ z oddziału Bartka. To przecież tu zostali pomordowani skrytobójczo chłopcy z oddziału naszego taty. I jest to chwila dla nas bardzo taka szczególna.
W biegu uczestniczyło wielu młodych ludzi, którzy w Grodkowie mają szczególnych patronów.
No, nasza szkoła jest szczególnie zobowiązana ku temu, ponieważ szkoły wchodzące w skład zespołu, technikum i branżowa szkoła pierwszego stopnia noszą imię żołnierzy niezłomnych, więc my nawet z racji naszego patrona jak najbardziej jesteśmy takim centrum przekazywania w Grodkowie wiedzy na ten temat.
I oby pamięć o żołnierzach niezłomnych była przekazywana kolejnym pokoleniom.